Witajcie. W języku angielskim przed każdym rzeczownikiem musimy postawić przedimek. Dziś sobie o tym porozmawiajmy. Prościej się nie da. Każdy przedimek w języku angielskim ma znaczenie. Na przykład a oznacza jakiś, nieokreślony, nie wiemy dokładnie który, oraz jeden. Dla przykładu a car. Jeżeli następne słowo zaczyna się na samogłoskę, zamiast a używamy an, na przykład an elephant. Bierze się to stąd, że gdybyśmy chcieli wymówić a elephant, brzmi to, jakbyśmy się jąkali, a chcemy tego uniknąć. O wiele łatwiej powiedzieć jest an elephant. Jeśli przed rzeczownikiem występują jakieś inne słowa, na przykład przymiotniki, a, an lub the umieszcza się przed przymiotnikiem. Dla przykładu a red car, a nie red a car. Podsumowując, a używamy wtedy, gdy mówimy o jednym i jakimś przedmiocie, a an używamy wtedy, gdy następne słowo zaczyna się na samogłoskę. The używamy wtedy, gdy mówimy o jakimś konkretnym przedmiocie. To znaczy, zarówno my, jak i nasi rozmówcy wiedzą, o który konkretnie przedmiot chodzi. The można używać zarówno do liczby pojedynczej i mnogiej, a także gdy następne słowo zaczyna się na samogłoskę. Na przykład the elephant I met. Który słoń? Ten, którego spotkałem. The używamy również wtedy, gdy jakiś przedmiot pojawia się już po raz drugi, więc nasz rozmówca wie, o co chodzi. Spójrzmy zatem na parę przykładów. I'm buying a red car tomorrow. I've always wanted one. Oznacza to, że jest to jakiś czerwony samochód. Nic więcej o nim nie wiemy. Zatem należy użyć a. Albo The red car I bought two days ago broke down on my way home. Oznacza to, że mówimy o samochodzie, który kupiliśmy dwa dni temu. Wiemy zatem konkretnie, o który przedmiot chodzi. Następny przykład. An apple fell off the tree in my yard. Jest to jakieś jabłko, ale jabłko zaczyna się na samogłoskę, zatem należy użyć an. Wiemy natomiast, jakie jest to drzewo, z którego to jabłko spadło. Jest ono na moim podwórku, zatem the tree i an apple. Jeśli natomiast do poprzedniego zdania dodamy przymiotnik, który zaczyna się na spółgłoskę, na przykład green, zamienimy już an na a, ponieważ następne słowo zaczyna się na spółgłoskę. A green apple fell off the tree in my yard. Jeśli mówimy o przedmiotach nieokreślonych w liczbie mnogiej, nie stosujemy żadnego przedimka, na przykład apples fell off my tree. Przyjrzyjmy się również elementom, które sprawiają, że nie musimy używać przedimka. Jest to liczebnik, na przykład one apple, a nie one an apple, Jest to zaimek dzierżawczy, na przykład my apple, a nie my an apple. Jest to określnik, na przykład this apple, a nie this the apple. Oraz są to nazwy własne lub imiona, na przykład Poland, a nie the Poland, albo Małgosia, a nie the Małgosia. Pamiętajcie, że w tym wideo omówiliśmy tylko podstawowe informacje na temat przedimków w języku angielskim. Istnieją od nich wyjątki i dodatkowe zasady, którymi się kierują. Jednakże tyle powinno Wam wystarczyć, żebyście byli poprawni w większości przypadków. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym Prościej się nie da.